Dobry wieczór, witam Państwa bardzo serdecznie na kolejnym wernisażu w Galerii Sztuki Współczesnej w Opolu. Drodzy Państwo, dzisiaj chcemy Państwu zaprezentować najnowsze prace młodej, utalentowanej, zdolnej naszej opolskiej artystki Magdy Hlawacz. Magdo, witam Cię bardzo serdecznie. Gratuluję wystawy, dziękuję za współpracę. Tak jak wspomniałam, młodziutka zdolna, dyplom 2001, 2008, doktor sztuki. Mam nadzieję, że ta wystawa to będzie ten taki dobry przyczynek do kolejnego stopnia naukowego. Trzymam kciuki, gratuluję. Jest pedagogiem, związana z Instytutem Sztuki Uniwersytetu Opolskiego, no i oczywiście związana z Galerią Sztuki Współczesnej w Opolu.
Bardzo serdecznie witam wszystkich, którzy dzisiaj zaszczycili tutaj nas swoją obecnością. I jest mi niezmiernie miło, że mimo tak pięknej pogody znaleźli Państwo czas, żeby tutaj przyjść i pobyć chwilę też z nami, ze mną może, <laughs> bo przynajmniej mam taką nadzieję. Ja zacznę od takich najmilszych rzeczy, czyli właśnie od podziękowań, bo myślę, że tutaj jest kilka osób, którym bardzo chciałabym podziękować. Jest mi niezmiernie miło, że mam wystawę w Opolu, wystawę indywidualną. To jest druga moja wystawa indywidualna w Opolu. Pierwsza była właśnie w 2004 roku.